W tym nagraniu ustalimy chronologiczny przebieg wydarzeń w Małym Księciu. Utwór rozpoczyna się od wspomnień pilota z dzieciństwa. Opowiada on o rysunkach, które tworzył, przedstawiały one węża boa połykającego słonia i mówi, że dorośli, którym pokazywał te rysunki, zupełnie ich nie rozumieli i radzili mu, aby zajął się czymś poważnym. Tak też się stało, nasz narrator został pilotem. Pewnego razu musiał awaryjnie lądować na Saharze z powodu awarii e, właśnie samolotu. Na tej pustyni spotkał małego księcia. Chłopiec nie wyglądał na zagubionego i jak gdyby nigdy nic poprosił pilota, aby narysował mu baranka. Po kilku nieudanych próbach narrator narysował skrzynkę i powiedział, że w środku znajduje się baranek. Dopiero taki rysunek zadowolił małego księcia. Następnie mały książę podjął opowieść o swoim dotychczasowym życiu. Opowiedział narratorowi o rytuałach związanych z dbaniem o planetę, z której pochodził. Ponadto wyjawił mu, że na jego planecie mieszka róża. Róża była bardzo próżna i nie mogła się przez to dogadać z małym księciem. Mały książę jej nie rozumiał. Brał poważnie słowa, które, jak później stwierdził, były słowami bez znaczenia. Z powodu tego braku porozumienia mały książę czuł się samotny. Postanowił opuścić różę i wyruszyć w podróż po innych planetach. Chciał odnaleźć przyjaciela. Odwiedził planety króla, próżnego, pijaka, bankiera, latarnika oraz geografa, które sąsiadowały z jego planetą. Geograf poradził mu, aby wybrał się na planetę Ziemię. To właśnie uczynił mały książę i dotarł na Ziemię, gdzie odbył kolejne spotkania. Wylądował na pustyni, również na Saharze, i najpierw spotkał żmiję. Następnie, idąc przez pustynię, odbył krótką rozmowę z kwiatem pustynnym oraz z górami. W końcu wydostał się z pustyni i trafił do ogrodu z różami. Tam zobaczył, że jego róża nie jest jedyną różą na świecie. Przełomowym spotkaniem było spotkanie z lisem, który został istotnie przyjacielem małego księcia i wytłumaczył mu, na czym w ogóle polega istota przyjaźni oraz miłości. Kolejne spotkania, bardzo króciutkie, Mały książę odbył ze zwrotniczym oraz kupcem.
Na tym kończy się opowieść Małego Księcia. Kończy się również zapas wody. W związku z tym narrator i Mały Książę wyruszają przez pustynię w poszukiwaniu studni. Ostatecznie, mimo braku większych nadziei, udaje się tę studnię odnaleźć. Pilot naprawia również samolot. Okazuje się jednak, że Mały Książę podjął pewną trudną decyzję. Rozmawiał ze żmiją, którą spotkał na samym początku i zadecydował, że chce wrócić do domu, ponieważ w wyniku swojej podróży zrozumiał, na czym polega miłość, zrozumiał, że jest odpowiedzialny za swoją różę i nie powinien jej tak zostawiać. Żmija mogła pomóc księciu dostać się na planetę poprzez ukąszenie. I właśnie z tej pomocy żmii Mały Książę postanowił skorzystać. Następuje ostatnia rozmowa Małego Księcia i pilota oraz oczywiście bardzo smutne pożegnanie. Pilot jednak wie, że Mały Książę musi wrócić do domu, nie zatrzymuje go. Następnie następuje ukąszenie Małego Księcia przez żmiję i odejście księcia, który cicho upada na piasek. W związku z tym, że pilotowi udało się naprawić samolot, mógł on wrócić do domu. Na samym końcu utworu wypowiada się z perspektywy sześciu lat, które minęły od jego spotkania z Małym Księciem. Wciąż za nim tęskni i wciąż czasem zastanawia się, co dzieje się na jego planecie, a także prosi czytelników, aby poinformowali go, gdyby kiedykolwiek Mały Książę powrócił na Ziemię.